Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Fragment z Ewangelii według świętego Mateusza. Gdy faryzeusze usłyszeli, jak zamknął usta saduceuszom, skupili się w gromadzie. I jeden z nich, znawca prawa, wystawiając go na próbę, zapytał: Nauczycielu, które przykazanie jest największe w prawie? On odpowiedział mu: Będziesz miłował Pana swojego Boga całym swoim sercem i całą swoją duszą i całą swoją myślą. To jest największe i pierwsze przykazanie, a drugie podobne mu. Będziesz miłował bliźniego swego jak siebie samego. Na tych dwóch przykazaniach opiera się całe prawo i prorocy. <clears throat> Pan Jezus, zapytany podchwytliwie o największe przykazanie w prawie, bezkompromisowo orzeka, że musimy kochać przede wszystkim Pana Boga całym swoim sercem, całą swoją duszą i całym swoim umysłem. Musimy więc podporządkować szczerej i mocnej miłości do Boga nasze emocje, decyzje, najgłębsze pragnienia i dążenia, centrum naszego ja. Musimy w tej miłości stać się Jego sługami, mając na względzie pokorę, tymi, którzy manifestują głębię swojej miłości zarówno w słowach, rytuałach, w swoich najgłębszych i najpobożniejszych myślach oraz nawet w zakamarkach duszy, do których nie sięga żadne nasze fizyczne dążenie czy myśl. Kochanie Pana Boga to szacunek do tego, co nam daje. Dlatego musimy kochać wszystko to, co stworzył dla nas ze swojej miłości i czynić sobie ziemię na nasz użytek dzięki naszym talentom, pragnieniom serca, które wiążą się z naszym przeznaczeniem tu na ziemi i w wieczności. Musimy odpowiadać miłością na dary natury, zarówno na te, które możemy spożyć, na tereny, które możemy zasiedlić oraz piękno flory i fauny, którym mamy się zachwycać, aby potęgowała się jeszcze nasza miłość, zachwyt w stronę Boga i Jego poznanie. Jednocześnie Pan Jezus nawołuje do tego, że musimy kochać bliźniego swego jak siebie samego.
Zacznijmy od rozważania miłości siebie samego, ponieważ jest ona rdzeniem, na którym osadza się miłość do innych ludzi. Jest wskazane, abyśmy, będąc dziećmi Boga, dążyli do dobrostanu fizycznego, psychicznego i duchowego. Zaczynając od podstawowych potrzeb, takich jak odpowiednia ilość snu, troska o zdrowe pożywienie, o ubiór, fryzurę, czy bycie aktywnym na co dzień. Przez potrzeby psychiczne, w których zawiera się częsta konieczność odpoczynku w ciszy. Z drugiej strony kontakt z ludźmi, nawiązywanie i budowanie relacji, czy potrzeba kontaktu fizycznego, kończąc na potrzebach duchowych, w których zawiera się trwanie przed Bogiem na modlitwie, czy w ciszy, karmienie się ciałem Pana Jezusa i Słowem Bożym. Gdy już mamy ustawione te dążenia, jesteśmy w drodze do ich realizacji w codzienności, gdy podejmujemy świadomy wysiłek rozwoju w tych wszystkich sferach, na które składa się życie ludzkie, jesteśmy w stanie skutecznie kochać naszych braci i siostry, znając swoje wady i zalety, poznając swoje słabości i mocne strony, jesteśmy w stanie bardziej przymykać oczy na wady innych, a z kolei w naszych oczach uwypuklają się jeszcze mocniej zalety ludzi. Czasami w odniesieniu do niektórych ludzi, którzy bardzo nas skrzywdzili lub należą do naszej codzienności i utrudniają nam życie, szczytem miłości będzie zdolność przebaczenia albo tolerowania danej osoby w naszej rzeczywistości, z jednoczesnym połączeniem modlitwy za tą osobę. To potrafi być bardzo uwalniające i bardzo szybko doprowadzić nas do przebaczenia, gdy postanawiamy się modlić za naszych wrogów, tak jak nam nasz Pan Jezus Chrystus nakazał. Należy mieć też zawsze na uwadze to, że Pan Bóg bardzo docenia i nagradza same nasze wysiłki i starania ku dobremu, ku przebaczeniu innym, nawet jeżeli nie przynoszą one wymiernego rezultatu. Takie przesłanie przekazał też Pan Jezus świętej siostrze Faustynie w jednej z wizji.
Jest to bardzo kojące, zważywszy na to, że aby przebaczyć niektórym ludziom, czasami potrzebujemy lat, wielu lat, aby zaakceptować to, co się wydarzyło. I dochodzimy do tego, że pragniemy wybaczyć też po to, aby dopełnić procesu leczenia swojej duszy, nie tylko tej relacji, ale też, żeby ten proces w nas nastąpił. I pragnę się teraz podzielić świadectwem z wczorajszego dnia. Generalnie na co dzień staram się obdarzać ludzi dużą dozą miłości poprzez uśmiech, dobre słowa. Często uruchamiam poczucie humoru, aby przyczynić się do budowania dobrej atmosfery, aby rozsiewać Boży pokój i radość. Jednocześnie staram się też być bardzo cierpliwy oraz otwarty na innych, dzięki czemu od lat mam coś takiego, że jestem w stanie zaakceptować wszystkich swoich współpracowników i każdemu okazywać jakiś poziom sympatii, pomimo różnic. Szukać kompromisu i dróg do jeszcze bardziej owocnej współpracy i przy jednoczesnej walce o to, aby nie dać sobie wejść na głowę. Wszystko to wylewa się ze mnie w naturalny sposób. Nie jest to w ogóle wymuszone, ponieważ trwam przy Bogu w stanie łaski. Oczywiście czasami zdarzy się gorszy dzień i na przykład wczoraj tego doświadczyłem. Gdy zbierają się nade mną czarne chmury, bardzo ciężko miłować mi bliźniego. Jestem drażliwy i zdarza mi się podnosić głos. Przestaję się uśmiechać. Wczoraj czułem się źle, zarówno fizycznie, jak i psychicznie. Dodatkowo w pracy pojawiły się bardzo niefortunne, nie do końca zależne ode mnie okoliczności, które skutecznie ograniczały moją skuteczność. I było to mocno przybijające. I chodziłem przez praktycznie cały dzień nachmurzony. I zbierałem w sobie siły woli, żeby zachować cierpliwość w stronę ludzi.
Nawet nie próbowałem się uśmiechać czy reagować na żarty innych, a ponieważ uważam, że nie ma sensu robić dobrej miny do złej gry. Tym samym jestem zwolennikiem złotego środka i nie uważam, żeby rozsądnym było pokazywanie wszystkim dookoła, jak jest mi źle i wyżywanie się na innych, przez to, że czujemy ból wewnętrzny. Pod koniec tego ciężkiego dnia, gdy już powoli zaczynały ze mnie opadać te negatywne emocje, udało mi się podopinać pewne obowiązki. Pojawił się na mojej drodze w życiu człowiek niskorosły, dodatkowo nie do końca sprawny ruchowo, ponieważ poruszał się o kulach. Poprosił mnie o pomoc w przeniesieniu kilku rzeczy. W ręce miał segregator z fakturami, co świadczy o tym, że posiada firmę. Na jego twarzy malował się szczery uśmiech i miał błysk wokół. Okazało się, że posiada całkiem fajne auto, w którym znajdowały się rzeczy, które miałem pomóc przenieść. Wspominał też w trakcie krótkiej rozmowy coś o swojej żonie, co znaczy, że znalazła się osoba, która pomimo jego niepełnosprawności pokochała go i związała z nim swój los. Nie wiem, jak miał na imię ten pan, ale po tym krótkim, 10-minutowym kontakcie z nim wróciłem całkowicie do siebie, odzyskałem nadzieję. Zostałem tak zbudowany wewnętrznie, że nagle zacząłem obdarzać spotkanych ludzi szerokim uśmiechem. Dawno nie czułem takiej błogości. To było dla mojej duszy tak ożywcze, jak głęboki oddech zaczerpnięty w górach. Po wielu godzinach przebywania w ciasnej, zakurzonej komórce pod schodami. Duch Święty wydźwignął mnie z bólu i wlał we mnie ogromne pokłady wiary, nadziei i miłości. Za to Bogu chwała. Obym wyciągnął wnioski z tej sytuacji, obym pamiętał o miłości tego człowieka, gdy przychodzą trudne chwile i krzyż życia zaczyna mnie przygniatać. Bądź uwielbiony i wywyższony, Panie Jezu, za to, że Ty zawsze jesteś przy nas, za to, że potrafisz przegnać każdą burzę, za to, że w jednym momencie potrafisz uciszyć sztorm. Bądź uwielbiony, Panie Jezu, za to, że Nie jesteśmy idealni, ale za to, że doceniasz nasze dążenia do doskonałości. Bądź uwielbiony, Panie Boże, za to, że obdarzyłeś nas swoją miłością, za to, że umożliwiłeś nam kochanie Ciebie i wywyższanie Ciebie, śpiewanie dla Ciebie, mówienie o Tobie. Ale bądź też wywyższony za to, że możemy Ciebie pokazywać innym, że możemy obdarzać innych radością, bo to jest najcenniejsze, nie to, co posiadamy, ale ta miłość, która się z nas wylewa, którą jesteśmy w stanie dawać innym na co dzień, w mniejszych bądź większych gestach i sprawach. Panie Boże, chroń mnie i strzeż mnie. Jestem Twoim dzieckiem. Duchu Święty, prowadź mnie. Jezu, ufam Tobie. Pragnę przy Tobie czuwać i za Tobą iść. Amen. <clears throat>